Idziemy do kuleczki. Zobaczymy, czy będzie. Snuki ucieka, nawet nas nie poznaje. Snuki, co ty nas nie poznajesz? Malutki. Chodź tu się przywitaj. Snuki, Snuki, Snukuś. Patrzcie, Snuki do nas miauczy. Maluteńki. No cześć, kochaniutki. A Snuki schodzi. Pobiegł sobie. My idziemy do kuleczki. A on co? Idzie sobie. Patrzcie. Snuki jest śmieszny, patrzcie. Biega sobie malutki. Biega sobie malutki. Co malutki? O, widzę kuleczkę. Już mnie usłyszała. Patrzcie. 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 Biegnie lemurik. Lemur kuleczka przybiegł. No. Usłyszała mnie. Co malutka? Patrzy się na innego kotka. Co malutka, kochaniutka? Cześć. Kuleczka, chodź. Nie bój się. <laughs> Jakby, jak wystrzeliła. Nie bój się, to tylko kurtka. Malutka, nie bój się. A malutka jest trochę dalej niż swój teren. Przybiegła do mnie. Maluteńka. Gdzie jesteś, kuleczka? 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 Samochodziki jeżdżą. Co maleńka? Damy zaraz kuleczce jeść. Malutkiej. Maluteńka, jak tu nie spuszcza. No, no już, już, już. Maluteńka, jedz sobie. Kochaniutka. Dostałaś wczoraj puszkę. Od pani i od kotków też. Od Darusia. Od Mijusi. I od... No. Nie bój się, malutka. Od Lucjanka. Odstąpiły ci puszeczkę, bo nie jedzą. Spójrzcie, jak kuleczka jest. Jak szybciutko je, bo ona jest przestraszona, bo jest nie na swoim terenie. Maluteńka, nie bój się. Nikt ci nie zabierze. Patrzcie na kuleczkę.
Kuleczka. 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 Malutka. Malutka. Chodź tu. Ja nie mogę. Kuleczka, no. Kopnąłem kuleczkę niechcący. Malutką. Tylko nie to. Kopnąłem kuleczkę. Kuleczka. Ale je. Kuleczka jak je, co? Maluteńka, spokojnie. Kochaniutka, spokojnie. Spokojnie jedz. Kuleczka. Maluteńka, nie bój się. Tak, tym językiem tam co robi. Ty to jesteś kuleczka żarłok, co? Kuleczka. Łapką trzeba przytrzymać. I kuleczka pięknie zjadła. A tu drugi kotek się czai. Czarno-biały. Idzie tu nawet. Idzie tu nawet malutki. O, kuleczka się przykleiła do talerzyka. A ten jest tutaj. Maluśki. O, uciekł. Kicio. O, widać go. Też chciałby zjeść. Kuleczka. Kuleczka zjadła. Wszystko malutka. Co, kotek jest? Taki malutki kotek?
Tu jest kuleczka, a tu jest ten kotek. Kicio! Nie ufa nam. Chowa się za drzewem. Kiciuś. Co, kuleczka? Spotkaliśmy się z kuleczką dzisiaj w innym miejscu troszkę. Kuleczka jadła na wyścigi, ale już jest wszystko ok. Niby jest dwanaście stopni dzisiaj, ale kuleczka ma futerko. Wygląda normalnie. Cudownie jak zwykle. Malutka. Co kuleczka dzisiaj jadła? Coś. Superfood. Kaczka, królik i wołowina. Made in Germany. I jeszcze kuleczka jadła. I jeszcze kuleczka jadła coś takiego. Gdzie jest kuleczka? Malutka? Piękniusia. <laughs> Jak się oblizuje, co? Kuleczka. Chodź, idziemy na spacerek. Poznać się z kicią czarno-białą. No chodź, nie bój się. Widzicie? I kuleczka się zatrzymuje. Ja idę dalej. Kuleczka tak jakby chciała